Witam Was serdecznie i dzisiaj postaram się odpowiedzieć na pytanie zadane w tytule, czyli czy lekarzem trzeba się urodzić? I odpowiedź na to pytanie brzmi: nie wiem, bo jestem studentem. To cześć, <laughs> fajnie Was było znowu zobaczyć. Na razie. I co, to tyle? Jakby już koniec odcinka? Co tyle? No tyle, a czego się spodziewałeś? Jestem studentem, nie wiem, jak to jest być lekarzem. No nie wiem, może powiesz coś więcej, rozwiniesz temat, powiesz, jak to wygląda z twojej perspektywy. Dobra, niech ci będzie, powiem coś jeszcze, ale i tak nie wiem, jak to jest być lekarzem. Skończ gadać, znaczy zacznij gadać. Już zacznij. Witam Was wszystkich cieplutko. Wcześniej było serdecznie, teraz jest cieplutko. Bogate słownictwo. I rzeczywiście postaram się odpowiedzieć w tym filmie, czy lekarzem trzeba się urodzić. To pytanie nie jest przypadkowe, bo towarzyszyło mi przez prawie całe liceum, pierwszy rok studiów i tak naprawdę aż do praktyk po pierwszym roku, a potem w ciągu kolejnych lat cały czas do niego wracałem i nad tym się zastanawiałem, ale już trochę inny sposób. I myślę, że to jest zupełnie naturalne. Każdy młody człowiek przed wybraniem konkretnej ścieżki ma takie pytania w głowie, zastanawia się, czy po prostu będzie dobry w tym, czym chce być dobrym. A że nie wiem, jak to jest być na dietetyce albo starać się o studia informatyczne, to powiem trochę, jak to jest na lekarskim. Zacznę od początku, bo koncept tego, że lekarzem musisz się urodzić, zasiała we mnie moja nauczycielka od biologii w liceum. Chyba nie muszę dodawać, że nie była to moja ulubiona nauczycielka, jak i w ogóle ulubiona osoba. Nieustannie wmawiała nam, że maturę z biologii nie da się tak po prostu zdać, a już na pewno nie wystarczy takie podejście na studia medyczne czy późniejszą praktykę lekarską. I że ciężka praca i dobre przygotowanie nie wystarczą, żeby być dobrym lekarzem, dobrym studentem, ani też dobrze zdać maturę. Mówiła, że z tym czymś musisz się po prostu urodzić. To musisz mieć i albo tego masz, albo tego nie masz. I mówisz nara i porzucasz jakieś marzenia czy plany, bo po prostu tego nie masz. Od początku ten koncept, ten pomysł wydawał mi się dosyć niedorzeczny, bo szczerze wierzyłem, że ciężką pracą i dobrym przygotowaniem da się naprawdę osiągnąć w życiu wszystko, a szczególnie skończyć studia medyczne. Bo nie ukrywajmy, nie jest to jakiś Mount Everest ludzkich możliwości. Ale im dłużej o tym myślałem, im więcej słyszałem o tym na lekcjach, tym więcej sensu to dla mnie miało. Tym bardziej, że nie była to jedyna osoba, od której mogłem usłyszeć podobną opinię. Generalnie możemy spotkać się z opinią, że bycie lekarzem to jest zawód wybrańców i tylko dla nich jest przeznaczona ta ścieżka kariery. Tak naprawdę nieustannie słyszy się historię, szczególnie o pierwszym roku, że przetrwanie go i zdanie anatomii można porównać do przetrwania i wygrania Squid Game, a za ukończenie całej ścieżki tych studiów nie tylko przysługuje prawo wykonywania zawodu, ale także Order Orła Białego. Jakby ktoś nie wiedział, to jest najwyższe odznaczenie w Polsce.
Musiałem to wygooglować. Nasłuchałem się tego wszystkiego i zacząłem wierzyć. Powiedział każdy, kto kiedykolwiek dołączył do jakiejkolwiek sekty. Nie najgorsze w tym wszystkim było to, że dałem temu sobie wejść do głowy, ale to, że zmieniło to mój tok myślenia. Zacząłem patrzeć na wielu ludzi z góry, tak jak przed pójściem na te studia i w trakcie pierwszego roku, i na podstawie cech poszczególnych osób oceniać, czy nadają się na medycynę. A tak naprawdę ja sam nie miałem pojęcia o tych studiach, a dawałem sobie prawo do tego, żeby przyporządkowywać ich do jednej z dwóch grup. Ty możesz, ty nie możesz studiować. Ty będziesz fajnym lekarzem, ty nie będziesz fajnym lekarzem. No i kubeł zimnej wody oczywiście przyszedł dość szybko, bo osoby, które oceniałem jednoznacznie negatywnie, radziły sobie świetnie, wyśmienicie, a często o wiele lepiej ode mnie. I okej, na początku tłumaczyłem sobie, dobra, przecież studia to tylko teoria, szczególnie pierwsze lata. Zobaczymy, co będzie w praktyce. I oczywiście jest w tym trochę prawdy, to, że jest ktoś świetny na studiach, albo to, że ktoś na studiach dołuje, nie oznacza, że będzie słabym fachowcem, czy będzie słabo sobie radził. Ale to była kolejna dawka zimnego prysznica, zimnej wody na głowę, bo przyszły praktyki wakacyjne. Te po pierwszym roku i każde kolejne tylko utwierdzały mnie w tym, co zaobserwowałem podczas tych pierwszych praktyk. Dałem się oszukać przez moją nauczycielkę, bo poznałem naprawdę paru świetnych fachowców, super lekarzy i super ludzi, których wcale nie łączyły wspólne cechy charakteru. Powiem więcej, część z nich trafiła przypadkiem na studia, a potem na specjalizację i okazało się, że odkryli raj na ziemi. Tu się czują najlepiej i dobrze wykonują swoją pracę. Znam też ludzi i lekarzy. Lekarze to też ludzie, którym podczas edukacji mówiono, że nie będą dobrymi fachowcami, nie będą dobrymi lekarzami, nie nadają się na to. Właśnie na podstawie ich cech charakteru, a okazuje się, że spełniają się w swoim zawodzie i czują się w tym świetnie. Jak na razie cały czas mówię o przypadkach, o ludziach, którzy teoretycznie nie zostali stworzeni, żeby pełnić ten zawód. A co z ludźmi, którzy są urodzonymi lekarzami? Bo na pewno część z Was zna takie osoby i ja też znam i znałem. I widziałem, jak część z nich odpada ze studiów, rezygnuje albo po prostu obiera inną ścieżkę życiową. Wybiera coś innego, coś, co bardziej im odpowiada, mimo że wydawałoby się, że tam znajdą spełnienie. Że są urodzeni do tego, są ulepieni na lekarzy. Oni urodzili się w białym fartuchu, niektórzy są w czepku urodzeni, oni byli urodzeni w białym fartuchu. Mimo tego nie udają im się zostać lekarzami, albo po prostu stwierdzili, że to nie jest dla nich. To też dobitnie pokazuje, że nie ma czegoś takiego jak urodzony lekarz i nieważne jak my oceniamy siebie czy innych, bo powiedzmy sobie szczerze, nie ma czegoś takiego jak urodzony lekarz, a już w ogóle abstrakcyjnym pojęciem jest urodzony student medycyny. To jest coś śmiesznego, jeśli kiedykolwiek ktoś wam powie, że tak jest, to odeślijcie go do tego filmiku.
Dostanie się na studia medyczne, czy ukończenie tych studiów albo specjalizacji nie jest niczym nadzwyczajnym, nie jest żadnym wyróżnieniem, nie sprawia, że jesteśmy lepsi czy gorsi od kogokolwiek. Oczywiście w tym wszystkim chodzi o to, żebyśmy my się spełniali. Jeśli się spełniasz w tym, co robisz, to wtedy możesz czuć się jak zwycięzca, a nie wtedy, kiedy po prostu ukończysz te studia, bo masz tytuł lekarza albo studenta medycyny. To nie jest nic specjalnego, to nie jest żaden wyróżnik. Bo tak jak już mówiłem, nie istnieje magiczny worek albo lista cech charakteru, z którymi musisz się urodzić, albo które musisz skompletować do matury, żeby w ogóle aplikować na studia medyczne. Jeśli wśród ludzi oglądających ten film jest ktoś, kto zastanawia się, czy będzie dobrym lekarzem, albo czy interesują go studia medyczne, to nie odpowiem Ci w tym filmie na to pytanie. I pewnie Ty sam sobie na nie nie odpowiesz jeszcze przez bardzo długi czas. Ale mówię Ci, spróbuj, jeśli interesuje Cię to, czym zajmuje się lekarz, jeśli naprawdę bardzo chcesz spróbować, to idź na studia medyczne. To nie boli, zawsze możesz z tego zrezygnować i nie ma w tym nic nadzwyczajnego. Wybrać ścieżkę, która po prostu bardziej Ci odpowiada, taką, na której będziesz po prostu czuł się szczęśliwszym człowiekiem. I o to w tym wszystkim chodzi, żeby próbować i jeśli chcesz, to spróbuj i nie bój się zrezygnować, kiedy okaże się, że to nie dla Ciebie. Także słowem podsumowania, odpowiedź na pytanie postawione w tytule brzmi nie, <laughs> lekarzem nie trzeba się urodzić. Jakby nikim się nie rodzisz i nawet to by było głupie, gdybyśmy rodzili się lekarzami, bo wyobraźcie sobie, jak bardzo nieporęcznie trzymałoby się strzykawkę w takiej małej rączce. Jeśli ktoś będzie próbował ci wmówić, że nie masz zestawu cech, żeby być lekarzem, albo informatykiem, albo biologiem, to powiedz mu, że nie ma czegoś takiego jak magiczny zestaw cech, które uczyni cię dobrym w zawodzie, który wybrałeś. Po prostu musisz próbować i cały czas się rozwijać i ciężko pracować. Ale jeśli macie inne zdanie albo chcecie coś dodać do tematu, chętnie o tym poczytam i zapraszam do dzielenia się tym w komentarzach. To był już drugi film na tym kanale, więc jeśli Wam się podobał, zachęcam do zasubskrybowania kanału i oceny tego filmu. Zapraszam serdecznie na kolejne i trzymajcie się, zdrówka Wam życzę i widzimy się za tydzień. Na razie.